Kategorycznie nalegam.
Mamy taki obowiązek w autokarze, także proszę, aby te pasy też były zapięte. Oczywiście dorośli to wiedzą, odpowiadają za siebie. I ruszamy, proszę. Ja będę może mówiła tak nie państwo, tylko ogólnie, bo to tak się mi myli, bo to jest dużo młodzieży, dużo e, widzę, większość chyba nawet, więc słuchajcie, jesteśmy w Wojcieszycach, to jest e, e, pomiędzy w zasadzie e, miejscowość pomiędzy, za nami są Piechowice i Szklarska Poręba, a do przodu tam gdzie jedziemy jest Jelenia Góra i właśnie dzisiaj jedziemy do Jeleniej Góry. Zobaczymy sobie takie ścisłe centrum, główną ulicę Jeleniej Góry. No i jak nam się uda i będzie trochę jeszcze czasu, to spróbujemy gdzieś w okolice miejsca nad rzeką Bóbr się udać, czy na jakąś wieżę też widokową. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jak będzie wyglądało z pogodą, bo tutaj pogodę mamy w kratkę. Może tak się okazać, że akurat tej pogody, że tak powiem, ładnej będzie troszkę i, i w tym czasie, gdy my będziemy chodzić, nie będzie nam padał deszcz. Tam po prawej stronie, w oddali widać takie nasze największe góry Karkonosze. Wy macie jutro wejście, większość z uczestników ma w planach zdobycie Śnieżki. Ona w tej chwili jest w chmurkach, niewidoczna, ale jeżeli chodzi o Śnieżkę, to, to tam oczywiście część trasy ma być pokonana wyciągiem, czyli wjazd na kopę, a później wejście na Śnieżkę. No i zobaczymy, jak będzie pogodowo to się kształtowało. Jeszcze po południu będziemy sprawdzać, bo jak będzie pogoda sprzyjająca, to myślę, że bez problemu większość na tą Śnieżkę da sobie radę i wejdzie. A jeszcze
Było to bal. Mury miejskie zostały zamknięte i Jeleniogórzanie po prostu ich nie wpuścili do środka. Za to kroniki mówią, że pokazywali tym, którzy to możliwe nieobyczajne gesty.
Ja to nie mam pojęcia.
Tam już tego chciałam.